Witam wszystkich. Dzisiaj troszkę satyrycznie, ale nie do końca opowiemy sobie o tym, jak zbudowany jest czołg, czyli nasz tutaj bohater. Innego nie mam, to znaczy mam, ale ten akurat był najbliżej na półce, więc na podstawie tego wspaniałego czołgu porozmawiamy sobie o tym, jak zbudowany jest czołg. I tak, ci, którzy się na tym znają, zbyt dużo z tego materiału nie wyniosą, chociaż może i oni czegoś się dowiedzą. Zacznijmy od tego, że oczywiście czołgi się zmieniały i nadal będą się zmieniać, ale pewne podstawowe rzeczy od czołgu Renault F T no, pozostają, można powiedzieć, niezmienne. Czyli mamy kadłub i mamy obrotową wieżę, czyli jeden z wymogów, obecnych wymogów, o czym mówiłem w materiale, który opublikuję albo nie opublikuję, może już jest, a może go nigdy nie będzie, o tym, czym jest czołg. I mamy wieżę, obrotową wieżę, która ma zapewniać temu głównemu wyposażeniu, czyli temu długiemu przedmiotowi, przez który wystrzeliwane są różne ciekawe rzeczy, o których też by można mówić godzinami, w stronę przeciwnika. Miejmy nadzieję, że przeciwnika. I dzięki tej ruchomej wieży można sobie prowadzić ten ogień, gdzie się żywnie nam podoba. A kiedy się poruszamy, można odsunąć i można się tak poruszać i nie rąbnąć tą lufą w coś, co jest na drodze, co się zdarza zaskakująco często, można by tak powiedzieć. Ale mamy kadłub. To w kadłubie mamy załogę, chociaż pamiętajcie, że obecnie większość czołgów mają też mm, wieże, w których ta załoga jest, no ale częściowo znajdują się oni też w kadłubie. I ten kadłub jest podzielony na przedziały. Przedział kierowania, bojowy i napędowy. I nie, od początku tak to nie wyglądało. Pierwsze czołgi nie miały wcale wieży i też nie miały takiego ściśle określonego podziału. I tak, najczęściej prawie we wszystkich czołgach przedział napędowy znajduje się z tyłu. Są wyjątki, ale o nich nie będziemy mówić, w przypadku których ten przedział napędowy, czyli silnik, znajduje się z przodu. Ale większość czołgów to tutaj, właśnie z tyłu znajduje się przedział napędowy. Przedział kierowania, jak to przedziały kierowania, w większości czołgów znajdują się z przodu. To tu ma miejsce kierowca, to tutaj ma swój włas, tutaj ma swoje przyrządy obserwacyjne i właśnie siedząc sobie tutaj z przodu, obserwuje i próbuje na podstawie tego, co widzi, gdzieś się poruszać. Wcale tak dużo nie widzi, chociaż teraz się dużo poprawiło, ale na przykład tu dzisiejszy przykład, no tam widziało się bardzo niewiele.
W środkowej części tutaj, za przedziałem kierowania, najczęściej mamy przedział bojowy. To tam właśnie znajduje się dowódca, czyli ten, który uważa się za najważniejszego i najmądrzejszego. Niekiedy tak nawet jest. I na przykład celowniczy i w dużej ilości czołgów na przykład ładowniczy, ponieważ tutaj do tego czegoś, do tego ustrojstwa <laughs> trzeba coś załadować. I tak są automaty ładowania, ale nadal wiele czołgów, nadal wiele czołgów no, musi mieć tego najsilniejszego, który to wszystko ładuje, żeby tutaj mogło coś wylecieć. I właśnie to jest przedział bojowy. I ta wieża, najczęściej załogowa obecnie wieża, to właśnie to miejsce, które jest tą przestrzenią, gdzie ta dwójka, trójka tych załogantów się znajduje i to oni właśnie umożliwiają prowadzenie ognia. To oni odnajdują cel i używając systemu kierowania ogniem właśnie próbują trafić. Więc mamy przedział kierowania najczęściej, przedział bojowy i przedział napędowy, tam gdzie jest silnik. Są czołgi, o którym wspomniałem, że mamy z przodu silnik, później mamy przedział kierowania połączony z bojowym i on się ciągnie przez cały, można powiedzieć, ten czołg. I tak, gąsienice. Dla wielu gąsienica to coś, co musi posiadać czołg, chociaż niekoniecznie, ale tutaj można by bardzo dyskutować, tu by można milion godzin dyskutować, czy czołg musi mieć gąsienicę. W mojej opinii, no lepiej, żeby miał, ponieważ czołg musi być dosyć sprawny w ciężkim terenie. A bez gąsienic przy masie, odpowiedniej masie, to jest bardzo trudne. A kiedy spojrzymy na masę? Oczywiście masa czołgu wynika z tego, że to jest kawał, solidny kawał metalu i wielu innych tworzyw, które mają mu zapewnić dużą przeżywalność, czyli on musi być dobrze opancerzony. I tak, jak zawsze, wyceluję sobie w kamerę, czołgi najlepiej opancerzone są z tej strony, no gdzie ten przeciwnik no, najprawdopodobniej się znajduje. No to my sobie szarżujemy na ten zachód, jak robił tutaj ten nasz dzisiejszy bohater. Więc gdzie może być najprawdopodobniej trafienie od przodu albo tutaj w przedniej półsferze. Czyli to najlepsze opancerzenie czołgów to właśnie tu, przód i przednia półsfera, tak samo z wieżą. Przód i jej boki, niecałe. Najgorzej opancerzony czołg jest z boku i z tyłu oraz z góry. Z góry tutaj jest to różnie. Ten wyjątek, który ma z przodu silnik, jest czołgiem wyjątkowym, ale o nim nie będziemy z różnych powodów dyskutować i on jest bardzo dobrze opancerzony od boków i od stropu. Pamiętajcie, że dzisiaj, kiedy te drony robią robotę, uderzenia od góry w te słabo osłonięte miejsca wydają się czymś, co powinno nas zaskakiwać. Nie. W przeszłości ten typ zagrożenia miały sprawiać kasetówki z odpowiednimi środkami i one też z góry potrafiły zrobić takiego czołgu no, niezbyt fajną rzecz. Więc opancerzenie. Opancerzenie, które powoduje, że czołgi są ciężkie. Ciężkie, bardzo, bardzo ciężkie, potrafiące ważyć nawet do siedemdziesięciu ton. I to opancerzenie, niekoniecznie masa czołgu i masa opancerzenia może wiązać się z odpornością. Tylko że tutaj mówimy już o takim czymś, że technologia nowocześniejszego opancerzenia, wielowarstwowego, specjalnego pancerzy reaktywnych umożliwia im być lżejszą, być lżejszymi pancerzami, a mieć większą wytrzymałość. Tylko że tutaj jest jeszcze jeden aspekt, o którym często mówię, cena. Czołg nie może być aż tak bardzo drogi, więc nie możemy stworzyć czołgu, który będzie miał super ekstra opancerzenie i będzie ważył na przykład do sześćdziesięciu ton, kiedy jego cena no, musi być na pewnym określonym poziomie. Więc pancerz, bardzo ważna sprawa. Gąsienice mają zapewniać bardzo dużą dzielność w terenie. A żeby takiego kilkudziesięciotonowego kloca no jednak pchnąć do przodu, potrzebny jest silnik, mocny silnik. I te silniki, ich moc bardzo szybko rosła. Od kilkudziesięciu koni w tych pierwszych czołgach, później po kilkaset, po dzisiaj około półtora tysiąca koni. Nowoczesne zachodnie konstrukcje, ale nie tylko, mają tysiąc pięćset konne silniki. Tylko że zbudować silnik, który ma tysiąc pięćset koni, jest ciężko, ale o wiele ciężej jest zbudować silnik taki, który będzie miał tysiąc pięćset koni i który będzie wytrzymywał kilkaset godzin pracy. A nawet jeszcze więcej. No i transmisję, która, czyli skrzynię biegów i inne rzeczy, które tą moc przeniosą na te gąsienice. Dlatego niektóre konstrukcje, na przykład wschodnie, mają moc silników osiemset kilkudziesięciu, tysiąca, stu koni, ponieważ są problemy z tym, żeby ten silnik miał odpowiednią wytrzymałość. No ale mamy dobry pancerz, co daje dużą masę. Mamy silnik, który znajduje się z tyłu i tutaj jest bardzo mm, słabo opancerzony właściwie we wszystkich czołgach. No ten wyjątek, o którym mówiłem, ten silnik ma z przodu nie tylko, żeby go dobrze chroniło przednie opancerzenie, ale też, żeby ten silnik też był czymś, co należy pokonać, żeby no, tych w środku załatwić. I nie, to nie jest niezniszczalny czołg, nie ma niezniszczalnych czołgów. Mamy silnik, który zapewnia odpowiednią moc i teraz może przejdźmy do tego. To ma mieć możliwość pokonywania wrogich czołgów. Czyli musi mieć odpowiedni kaliber. Teraz mamy sto dwadzieścia na zachodzie i sto dwadzieścia pięć na wschodzie.
Odpowiednią długość. Długość lufy podaje się w kalibrach. Na przykład lufa długości czterdziestu ośmiu kalibrów. Co to oznacza? Tutaj musimy wiedzieć, jaki kaliber, czyli jaka ta tu dziurka jest. Yy, na przykład tu mamy, no nie tu, ale przy, załóżmy, że jego następcy, którzy mają prawie ten sam silnik, mają stu dwudziestopęciomilimetrową armatę czołgową. I tutaj wchodzi sto dwadzieścia pięć milimetrów. A długość tej lufy czterdzieści osiem kalibrów, to mnożymy czterdzieści osiem przez te sto dwadzieścia pięć. Czyli czterdzieści osiem razy sto dwadzieścia pięć to długość lufy. Mamy na przykład Abramsa z stu dwudziestomilimetrową armatą i lufę długości dla ułatwienia czterdziestu kalibrów to czterdzieści razy sto dwadzieścia. No on ma inną długość lufy, ale niech tak będzie. I tu trzeba coś załadować. Najczęściej są to przeróżne rodzaje ammo. Mówię tak, żeby tutaj ten materiał nie spadł, nie z maniery. Ale są czołgi, które mogą wystrzeliwać tędy pepeki, przeciwpancerne pociski kierowane. Taka ciekawostka. Co jeszcze jest ważne w czołgu? Oczywiście załoga, jej wyszkolenie, bez tego no, nic nie chce działać, ale dzisiaj nie mówimy o wyszkoleniu, tylko o budowie czołgu. Tu mamy włazy. Różne włazy, różnej wielkości, różnie umiejscowione włazy, które służą załodze, żeby się do tego czołgu dostać. Ponieważ jest bardzo ważną kwestią, żeby w miarę wygodny sposób, chociaż tutaj z wygodą nie ma to nic z gadania, ten czołg mógł mieć załogę. Trzeba do niego jakoś wsiąść, co często nie jest zbyt łatwe. No i są to miejsca dosyć osłabione. No ten wyjątkowy czołg, o którym dzisiaj kilka razy mówiłem, ma włazy, które są bardzo grube i są wręcz siłowniki, które pomagają je otworzyć. Ale w tej wieży znajduje się też dodatkowe wyposażenie, czyli na przykład karabiny maszynowe sprzężone z tą armatą. Kiedyś były jeszcze tu. O, tutaj nie wiem, czy widać. On jest ukurzony, ale to jest specjalnie, żebyście widzieli, że ten czołg cały czas działa. I z tą armatą sprzężony jest karabin maszynowy. Ponieważ nie na wszystkie cele no, da się użyć tego głównego wyposażenia. A dużym zagrożeniem dla czołgów jak zawsze była piechota. I nie słuchajcie, że czołg był zawsze najważniejszy, ponieważ czołg bez wsparcia no, nigdy nie działał, ale o tym kiedyś porozmawiamy. I dodatkowo często na wieży znajduje się jakiś dodatkowy karabin, na przykład dowódcy, który ma nim, nie wiem, śmigłowce zestrzeliwać, przeciwlotnicze albo tam coś zwalczać, a bardzo często są takie zdalnie sterowane stanowiska. Czyli siedząc w środku można tym sterować, czyli nie wystawiamy głowy, żeby nam ktoś ją... Tak samo kierowca nie musi otwierać włazu, żeby coś widzieć, jak to miało miejsce w przypadku tego bohatera. I ten stanowisko u góry oczywiście ma za zadanie no, zwiększać możliwości. Na przykład tam jest granatnik, czy też jakaś dwanaście siedem milimetrów. No, nie wszystko można zwalczać tym. Co jeszcze? Coraz częściej, miejmy nadzieję, że u nas też to zostanie zauważone i kupimy nasze rozwiązania, dokończymy opracowywanie, są montowane na czołgach systemy aktywnej obrony. Ponieważ mamy na czołgach na przykład systemy pasywnej obrony, czyli na przykład naszą obrę, zestaw czujników, który wykrywa opromieniowanie i w sposób automatyczny albo manualny wystrzeliwuje granaty z aerozolami. To nie jest tylko zasłona dymna. No, dym to jest coś, co dosyć łatwo można przejrzeć. Tam są różne gazy, żeby tego się nie udało. Ale są też systemy aktywne, które mają zwalczać to nadlatujące zagrożenie, na przykład granatnik P P K. <clears throat> Przepraszam. No i wtedy na czołgu znajdują, wtedy nawet o tym nie marzono, znajdują, u nas też się na razie o tym nawet nie marzy. Są środki, które po prostu po wystrzeleniu mają to coś zwalczać i myślę, że to się rozwinie właśnie w kierunku przeciwdronowym, czyli coś, co zwalcza te drony. Ten zdalnie, ten zdalnie sterowany moduł też będzie je zwalczał, no i będą drony, które będą zwalczać inne drony. Co jeszcze można powiedzieć o budowie czołgu? Oczywiście można by mówić o tych kołach, które jedne są napędowe, napędowe, napinające, o tym, że no, gąsienice są różnego rodzaju, że to właśnie tak jak mówiłem wcześniej, to one pozwalają czołgu dobrze sprawdzać się w terenie. No ale to właściwie tyle. Mamy czołg, jaki jest, każdy widzi, odpowiednio mocny silnik, opancerzenie. Często opisujemy czołgi trzema parametrami: mobilność, siła ognia i opancerzenie, więc o tych rzeczach mówiliśmy. Jak szybkie są czołgi? Oczywiście współczesne czołgi osiągają prędkość sześćdziesięciu kilku kilometrów na godzinę. Czołgi takie jak na przykład Abrams, ale nie tylko, mogą osiągnąć zdecydowanie większe prędkości, bliskie stu na godzinę i tak robiono, to znaczy ich załogi tak robiły, no kto by nie zrobił. Chociaż nie wolno było, ale ta prędkość została po prostu ograniczona, żeby to zawieszenie po prostu, miałem powiedzieć brzydko, żeby to zawieszenie zbyt szybko się nie zużyło. No zresztą pędzący dziewięćdziesiąt na godzinę czołg no, ma dosyć duże problemy, żeby się zatrzymać. Zbyt szybko się zużywa. O, może tak to nazwijmy.
A siła ognia w zależności od czołgu, opancerzenie w zależności od czołgu i a, ammo, czyli to, co jest bardzo ważnego. Mamy czołgi, które mają ten automat ładowania i to ammo musimy przewozić w środku. No, na zewnątrz dziwne, żebyśmy przewozili. W przypadku czołgów wschodnich, takich jak T siedemdziesiąt dwa, T osiemdziesiąt, T dziewięćdziesiąt, T sześćdziesiąt cztery, gdzie zastosowano automat ładowania, automat ładowania jest umieszczony dosyć nisko. Tylko że on mieścił zbyt małą ilość tych środków, więc stwierdzono, że należy znaleźć im miejsce, czyli porozkładano je wszędzie w wieży. Co oznacza, że jeśli dojdzie do penetracji i się trafi, pozamiatane. Mamy latającą wieżę i rekordy na kilkadziesiąt metrów. Nie oznacza to wcale, że konstrukcje zachodnie takie jak Leopard, Challenger, Leclerc, K dwa są pozbawione tego problemu. One też nie mają izolacji ammo. W przypadku Abramsów te magazyny z tym ammo znajdują się w niszy wieży. Tutaj mamy taką przedłużenie, tam są te magazyny, one są oddzielone od wnętrza takimi kurtynami. Górne płyty są osłabione, że gdy dojdzie do trafienia, to będzie piu, energia idzie do góry. No i teoretycznie nikomu się w środku nic nie dzieje, czołg też jest do odzyskania. Z tym jest różnie. Dlaczego wszyscy tego nie stosują? Dlaczego wszyscy nie robią izolacji ammo? Ponieważ to też ma swoje ograniczenia i to też nie jest czymś, co rozwiązuje wszystkie problemy. Czołg jest pełen kompromisów, jak wszystko. Ma mieć odpowiednią masę, odpowiednią wielkość, odpowiednią cenę. A to są kompromisy. Więc może kończmy. Takie materiały, które opisują dokładnie czołg, poszczególne elementy będą znajdować się na moim innym kanale, gdzie będziemy o tym mówić. Nie powiedziałem o systemie kierowania ogniem, ponieważ ci wszyscy siedzący w środku, może nie wszyscy, mają przyrządy obserwacyjne, żeby wiedzieć, co się dzieje dookoła. I żeby móc zobaczyć, te dwa i pół kilometra ode mnie to jest nasz czy nie nasz, czy to czołg, czy to nie czołg. I to jest bardzo ważne. Tylko że poza stabilizacją tego armaty, co nie jest oczywistością, ponieważ w czasie ruchu jak jedziemy, to to się rusza i ciężko trafić, dlatego to powinno być dobrze stabilizowane i w tą, i w tą, i w ogóle, to musimy mieć um, szybkie obliczenie. Od tego są systemy kierowania ogniem, czyli coś, co łączy te przyrządy obserwacyjne, balist-, komputery balistyczne i tak dalej, i tak dalej, i pozwala bardzo szybko mm, no, określić, według jakich parametrów trzeba no, do tego gagatka użyć tego, co wystrzeliwujemy z tej lufy.
Oczywiście systemy kierowania ogniem to bardzo skomplikowane systemy, ale dzięki nich załoga może o wiele szybciej i skuteczniej prowadzić ogień. Tak żebyście wiedzieli, że to też. Ale gdyby mowa, gdyby mówić o tych wszystkich systemach, no to sto godzin nie wystarczy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dla tych, którzy nie wiedzieli, jak jest zbudowany czołg, mam nadzieję, że teraz troszkę wiedzą i zostaną troszkę bardziej zainteresowani, jak skomplikowaną machiną jest czołg. Jak wiele elementów tam się znajduje i jak dużo rzeczy wpływa na jego skuteczną działalność. I nie, czołgi nie przestaną istnieć, czołgi się zmienią, jak to robiły wielokrotnie i będziemy mogli o nich rozmawiać bardzo długo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję za wszelkie formy wsparcia, Patronite, postawienie symbolicznej kawy. Cześć, na razie.